Blisko czterdzieści osób uczestniczyło w czwartej już w tym roku imprezie w ramach Grand Prix Idol.
Dla wszystkich, dla bardzo otwarta impreza, która y, przebiega pięknymi trasami tutaj Parku Krajobrazowego, pod Zamczem również, czyli drugi marsz y, Nordic Walking, czekamy na wiosnę. Bardzo dostępne kijeczki, spokojnie, nie trzeba być y, bardzo tam w jakiejś wielkiej, wybitnej formie, ale troszeczkę takiego ruchu na świeżym powietrzu. Dużo młodzieży, dużo młodzieży ze szkoły specjalnej. No oczywiście myślę, że będą pamiętać taką trasę.
Dla uczniów szkoły specjalnej taka impreza jak Idol to nie tylko szansa na integrację, ale także element rehabilitacji.
Wzięliśmy udział po raz drugi w festiwalu Nordic Walking, żeby promować zdrowy styl życia, pokazać osoby z niepełnosprawnością intelektualną, w jaki sposób uprawiają sport, w jaki sposób dążą do rozwoju fizycznego. Jest to dla nas sposób rehabilitacji ruchowej młodzieży, a także wspaniały sposób pokazania osób niepełnosprawnych społeczeństwu. Korzystamy z każdej okazji prezentowania naszych dzieci w mieście i jest to bardzo fajna forma spędzania wolnego czasu.
Dla Józefa Żuka, jednego z najaktywniejszych maratończyków, ośmiokilometrowy spacer z kijami to ledwie rozgrzewka przed czekającymi go w tym roku imprezami. Tegorocznym celem jest ukończenie dwusetnego maratonu.
sto dziewięćdziesiąt sześć mam, no i tak teraz będzie e, Łódź, e,
Sierpia.
e, Sierpia, to będzie sto dziewięćdziesiąt osiem, no i później jeszcze to będzie następne chyba na sudecka setka, tylko ja już setkami koniec, bo mam trzydzieści setek, to prowadzę ogólnie w Polsce. Prowadziłem, nie wiem jak tam teraz. No i nie wiem, kto coś zrobi, bo koledzy się dopominają z całej Polski, kiedy ja ten dwusetny maraton, no.
No, no my też czekamy na dwuset.
No, no i nie wiem, czy tam zrobią jakiś maraton, bo mnie to nie chce, ja i tak zawsze wszystko za swoje jeżdżę. No na nartach już też mam osiem e, biegów. Nawet miałem w jeden dzień w Karłowie dwadzieścia i zaraz na Spalonej drugie dwadzieścia <laughs> dzień po dniu. Także o wynik już nie chodzi, ale też źle nie wypadłem, bo już swój wiek.
Co prawda uczestnicy sobotniej imprezy wiosny nie znaleźli, jednak zabawa była przednia, szczególnie że na koniec można było ogrzać się przy ognisku, jedząc pyszną grochówkę. A już pierwszego kwietnia tradycyjny bieg wielkanocny. Organizatorzy zachęcają do odejścia od świątecznego stołu i zapraszają do wspólnej zabawy.